W sobotę 17 maja w ramach kolejnej edycji Nocy Muzeów na wszystkich zwiedzających Będzińskie Muzeum Zagłębia czekało wiele różnorodnych atrakcji. W tym wyjątkowym dniu od godziny 18 do późnych godzin nocnych bezpłatnie można było poznać tajemnice zamku w Będzinie, Pałacu Mieroszewskich oraz podziemi będzińskich. Ponadto na dziedzińcu zamkowym odbywały się prezentacje uzbrojenia w wykonaniu grup rekonstrukcyjnych oraz Bractwa Rycerskiego Zamku Będzin.
Charakter naszego muzeum jest taki, że jest to muzeum przede wszystkim uzbrojenia. Postanowiliśmy w tym roku przeprowadzić takie krótkie prezentacje uzbrojenia. Właściwie rozwoju uzbrojenia, pokazać różnice w tym uzbrojeniu na przestrzeni wieków. Oczywiście jest to tylko niewielki wycinek.
Obiekty Muzeum Zagłębia w Będzinie zrobiły na zwiedzających duże wrażenie.
Mama dzisiaj przeczytała gazetę i się dowiedziała, więc przyszłyśmy i najfajniej było w tym muzeum w zamku.
Piękny obiekt przede wszystkim, no i ładnie utrzymany. Widać, że miasto dba o to. Bardzo, bardzo jesteśmy zadowoleni z tego pobytu. No i polecamy wszystkim innym, powiedzmy nie tylko z okolic Będzina, ale my jesteśmy na przykład z Tychów. Uważam, że obiekt jest bardzo, bardzo cenną perełką tutaj w tym rejonie.
Nową atrakcją tegorocznej Nocy Muzeów w Będzinie była możliwość zwiedzania otwartych w grudniu ubiegłego roku podziemi będzińskich.
Chcemy koniecznie zobaczyć te podziemia, powiedzmy, bo to jest w internecie oglądałem migawki z tego, zainteresowało mnie to również i małżonkę.
Podobało nam się i mam nadzieję, że będzie więcej takich nocy. Ja też.
Jednym słowem, udana muzealna noc, pełna historii Będzina. Nie pozostaje nic innego, jak zaprosić do naszego miasta kolejnych zwiedzających.